W tym odcinku zajmę się wskazówkami dla białych w obronie francuskiej. Obrona francuska zaczyna się posunięciem E dwa, E cztery, na co czarne odpowiadają E siedem, E sześć, białe D dwa, D cztery i czarne D siedem, D pięć. Tak to wygląda z perspektywy czarnych. Zawsze myślałem, co zagrać dalej białymi. Tu widzimy potencjalne posunięcia, co mogą zrobić. Jednak doszedłem do wniosku, że najlepiej jest zagrać pionem na E pięć, przechodząc do wariantu Nimzowitscha. Czarne przeważnie odpowiadają posunięciem C pięć, na co białe odpowiadają posunięciem C trzy, broniąc piona na D cztery. Co dalej? Przeważnie czarne grają skoczek C sześć. <clears throat> Tak to wygląda od strony czarnych. Ta partia była grana na Mistrzostwach Województwa Kujawsko-Pomorskiego. Ja grałem białymi z Tomaszem Żebrackim juniorem. Skoczek F trzy, hetman na B sześć, atak na skrzydło hetmańskie białych, A trzy, konieczne posunięcie. Niemniej tak naprawdę nie ma się czego obawiać. Czarne zamykają pozycję, grając pionem na C cztery. Skoczek B na D dwa. No właśnie nie wiadomo, co tu dalej grać. Skoczek A pięć. Ale tutaj też nie ma się czego obawiać. W razie czego są wymiany. I tu najważniejsze posunięcie. G trzy, przy czym to G trzy wcale nie służy temu, żeby zrobić fianchetto, tylko temu, żeby wypuścić białego gońca na H trzy. To jest istota tego systemu. Dla mnie. Przynajmniej dla mnie to jest istota tego systemu. Zagranie G trzy i goniec na H trzy. Natomiast skoczek białopolowy z F trzy przez pole H cztery przejdzie na G dwa. Taki jest zamysł, taki jest manewr. Roszada. <clears throat> Co mogą robić czarne? Bronią się przed wejściem gońcem na G pięć, zagrywają H sześć. Skoczek na H cztery, tak jak mówiłem, wszystko zgodnie z planem. Skoczek F pięć i teraz tak, nie opłaca się białym wymieniać skoczka za skoczka, tylko właśnie jeżeli już, to wymienić tego gońca białopolowego, który nie ma się jak przebić na, do, do gry, wymienić za skoczka, gdzie skoczek w takich zamkniętych może coś zrobić, natomiast Białopolowy goniec czarnych właściwie nie ma co grać. I tutaj właśnie już dochodzimy blisko do sedna tej partii. Skoczek teraz przechodzi na pole E trzy białopolowy. Różne posunięcia i teraz właśnie przegapiłem posunięcie, które mogło dać mi wygraną w tej pozycji. Tutaj należało zagrać oczywiście hetman na F trzy. Tego nie znalazłem. Po hetman F trzy już właściwie miałbym przewagę w tej partii. Niestety nie znalazłem. Widziałem to posunięcie, natomiast nie zagrałem go. Zagrałem inne posunięcie, posunięcie F, pionkiem na F cztery i tutaj już właśnie czarne wyrównują. Od tego momentu już niestety partia jakby nie szła po mojej myśli. Co prawda białe uzyskały klin. Yy, teraz znowu właściwie możemy sobie tylko popatrzeć na tą partię. Wspomnę tylko, że do tego miejsca całkiem podobną partię rozgrywałem białymi z kandydatem na mistrza, z Pawłem Jarochem na zawodach w Wągrowcu i też nie wykorzystałem właściwie szansy. Bardzo wtedy byłem podbudowany rozwojem białych i grałem podobnie. Czarne grały też podobnie do tego mniej więcej momentu wcześniejszego właśnie, gdzie tam hetman na E sześć czarne zagrały. Też mogłem uzyskać całkiem niezłą partię. Ostatecznie przegrałem, ale z samego debiutu mogłem być zadowolony. Popatrzmy jeszcze, jak przebiegała ta partia. Tu już właściwie widać, że e, to czarne stają się e, niejako stroną atakującą. E, białe stoją pasywnie. Ten wiszący pionek na C trzy. E, król też z daleka od centrum walki i białe przejmują, znaczy białe niestety tracą inicjatywę. Późniejsze analizy pokazywały, że jeszcze mogłem tam odzyskiwać i właściwie grając z juniorem wtedy byłem przekonany, że już jest, już jest gorzej, już jest kiepsko, natomiast chwilami mogłem się pokusić o to, żeby jeszcze mimo wszystko to grać, dlatego że e, przeszliśmy później do końcówki wieżowej, a w końcówce wieżowej okazuje się, że, że jeżeli ktoś dobrze to zna i zna reguły, to nawet przy przewadze pionka można to grać spokojnie na remis. Natomiast tutaj jest przykład, jak no, niektóre posunięcia były owszem dobre, natomiast widać, jak junior niestety wykorzystał swoją szansę i pokonał seniora. Także tylko dokończenie, natomiast yy, ważne jest to, żeby pamiętać ideę z początku, czyli zamykamy centrum, otwieramy pionkiem G trzy, wypuszczamy gońca na H trzy, wymieniamy go za skoczka.